Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie. Jak widzicie, przygotowujemy się już pełną parą do świąt, bo to już bardzo niedługo.
Para wre.
Para wre, oczywiście. No i dzisiaj chcielibyśmy Wam troszeczkę opowiedzieć o kilku takich najciekawszych tradycjach, obrzędach świątecznych, które są obchodzone w różnych regionach naszego kraju. Być może nie o wszystkich słyszeliście, bo mnie kilka z tych tradycji naprawdę zaskoczyło. A Ty znałeś wszystkie tradycje?
Żadnej nie znałem.
Żadnej? <laughs> Nie, no niektóre na pewno znałeś. Rozpoczynamy od takich oto gałązek. Spójrz, co ja tu dzisiaj przyniosłam. Rozpoznajesz, co to są za gałązki?
Jak byłem niegrzeczny, to mnie takimi kiedyś bito.
Wiesz co? <laughs> Faktycznie był taki zwyczaj smagania, czyli bicia się tymi gałązkami. Panie Skarpetko, czy ty wiesz, z jakiego drzewa są to gałązki?
No wygląda mi to, że to są z baobabu.
Nie, <laughs> zresztą nigdy nie widziałam gałązek z baobabu. Podpowiem ci, że to są takie gałązki, z których wykonuje się palmy wielkanocne, takie, które święcimy w niedzielę palmową.
No to palmy,
I ta niedziela, podpowiem ci, jest też nazywana niedzielą kwietną albo wierzbną.
Wierzbną powiadasz?
Dokładnie.
No to jak wierzbną, to może te palemki robi się z wierzbny.
Mhm. Z wierzbny, tak, no prawie dobrze. Jest to wierzba. Słuchaj, wierzba.
Płacząca?
No, niekoniecznie.
Czy taka, pod taką siedział Chopin?
<laughs> Tak, to tutaj akurat masz rację. Słuchajcie, takie tradycyjne polskie palemki wielkanocne robiło się właśnie z takich gałązek wierzbowych. Dodawało się do nich również takie gałązki wiecznie zielone, na przykład gałązki bukszpanu albo świerku. Szło się w niedzielę do kościoła i święciło. I taka poświęcona palemka zyskiwała różne magiczne moce.
Ale ona się nie świeci.
Święcona, nie która się świeci, tylko taka, która była poświęcona. I na przykład taką święconą palemką ludzie się smagali, tak jak ciebie teraz, czyli uderzali się nawzajem i mówili do siebie: palma bije, nie ja biję, wierzba bije, nie zabije. I po co się tak smagali tymi gałązkami?
Trochę się wstydzę powiedzieć.
To lepiej nie mów, bo ja już cię wyręczę. Po to, żeby przynieść sobie szczęście, tak, zdrowie, ale też na pamiątkę męki Chrystusa. No i dzisiaj oczywiście też się wykonuje takie tradycyjne palemki, ale też bardzo często zanosi się do kościoła takie piękne palmy, zwane palmami wileńskimi, tak, ze wschodu ta tradycja z Kresów przywędrowała do Polski centralnej i te palemki, tak jak widzicie, są bardzo bogate, zrobione są z różnych suszonych kwiatów, suszonych ziół, zbóż, czasem mają też formę takich rozbudowanych, pięknych wiązanek.
I to one też się święciły w niedzielę palmową?
Oczywiście, tak. Takie palemki też są teraz popularne i z takimi chodzi się w niedzielę Palmową, wierzbną czy też kwietną do kościoła. A czy ty wiesz, że właśnie takie wierzbowe gałązki po poświęceniu zyskiwały różne właściwości, takie wręcz magiczne?
Na przykład co mogły robić?
No na przykład, gdybyś połknął takiego kotka, nie, nie udławiłbyś się, taki baziowy, czy też, no, jak to się nazywają, baziekotki, prawda?
A to bym się udławił, bardzo magiczne.
Nazywają się też bagniątkami, dlatego, ponieważ wierzba bardzo dobrze rośnie na terenach podmokłych, na przykład na terenach bagnistych. I jeżeli połknąłbyś takie bagniątko, to ono by cię uchroniło od choroby głowy, gardła, nie bolałby cię brzuszek. Także naprawdę wiem, że ten, proszę spróbuj, że ten zwyczaj kultywuje się do dziś, połykania takich bagniątek.
To daj.
Palemki zatknięte gdzieś tam w rogu pola, na miedzy, miały chronić dane pole, tak, przed szkodnikami. Natomiast kiedy zatknęło się je w okno, tak, położyło gdzieś tam w oknie czy za świętym obrazem, to wtedy chroniły dom przed burzą, przed piorunami. No dobrze, a czy kojarzysz jeszcze jakieś zwyczaje związane z Niedzielą Palmową?
Z Niedzielą Palmową.
Mhm. Podpowiem Ci, że ten zwyczaj, o który mi chodzi, pochodzi z Małopolski. A jak Cię podpytam o takie słowo, co ono oznacza? Pucheroki. Słyszałeś kiedyś takie słowo? Cóż to za zwyczaj?
Pucheroki mi się kojarzą z czymś do jedzenia.
O, <laughs> no to mi się wszystko z czymś do jedzenia kojarzy, ale o tym później. Natomiast pucheroki to słowo pochodzi od łacińskiego słowa puer, czyli chłopiec. I są to takie grupy chłopców, które w Małopolsce chodzą po wsiach. Oni są tak specyficznie...
A i mają kapelusza, już kojarzę.
Tak, mają takie spiczaste, wysokie kapelusze ozdobione bibułą, takimi kolorowymi paskami z bibuły, mają poczernione twarze i chodzą od domu do domu, życzą gospodarzom wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia, pomyślności i w zamian za to otrzymują jakieś podarunki, tak? Czyli to są pucheroki. Słuchaj, a teraz kolejne trudne pytanie. Czy ty kojarzysz, kim są Turki wielkanocne?
Turki wielkanocne, czekaj, bo to mi się kojarzyło coś z Sobieskim i z Wiedniem.
Mhm. Dobrze, masz bardzo dobre skojarzenie.
Tak, bo jak ci nasi żołnierze wracali z bitwy pod Wiedniem, to się jakieś przebrali w takie zdobyczne tureckie ubrania.
Mhm. Doskonale.
I wyglądali jak Turcy. I nastraszyli ludność.
Właśnie. Dokładnie. Słuchajcie, Turki wielkanocne to są takie straże grobowe, które pełnią warty przy grobie pańskim. Pewnie też chodzicie w Wielką Sobotę odwiedzać groby pańskie w kościołach. I właśnie Legenda głosi, że żołnierze, którzy zwyciężyli pod Wiedniem, tak, wojska Rzeczypospolitej, brawo, 1683, tak, żołnierze polscy, którzy wracali właśnie spod Wiednia, byli poubierani w zdobyczne stroje tureckie.
1683.
No i kiedy powrócili do swoich wsi, miasteczek, to miejscowa ludność wystraszyła się, że oto tutaj, tak, znowu nastąpił najazd turecki. Ludzie zaczęli uciekać, a że był to okres wielkanocny, to również opuścili groby, tak, pańskie, które były wybudowane w kościołach. No i te Turki wielkanocne, czyli tak naprawdę osoby, żołnierze, którzy powrócili do swojego domu, przejęli strażę, przejęli warty przy grobie Chrystusa. No właśnie, czyli jesteśmy już przy Wielkiej Sobocie.
I przy Turkach.
I przy Turkach Wielkanocnych. Co jeszcze robimy w Wielką Sobotę? Od samego rana.
A, no to myjemy zęby, zdejmujemy piżamę, zakładamy normalne ubranie domowe, potem odkurzamy, potem gotujemy.
Tak? Tak, ale jeżeli jest to akurat Wielka Sobota, to przygotowujemy
To przygotowujemy coś wielkiego.
coś wielkiego. Chodzi mi o święconkę, o koszyczek wielkanocny.
A, bierzemy wielki koszyk i wkładamy tam wielkie jajka i wszystko inne, co jest wielkie.
Zobacz. Dla ciebie ten koszyk na pewno jest wielki. Ty sobie przygotowujesz taką mniejszą święconkę. Natomiast ja mam taki swój koszyczek w formie zajączka, ale zobaczcie, ja tutaj w nim tylko mam jaja, tak? Jajeczka pokolorowane, tak? Ozdobione. Natomiast do święconki wkładamy wiele innych produktów. I teraz jakie produkty włożyłbyś do wielkanocnego koszyczka? Oprócz jajek.
Poczekaj, oprócz jajek.
Mhm.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Może kiełbaskę?
Na pewno kiełbaskę. Tak, w ogóle każda rzecz, każda potrawa, którą wkładamy do koszyczka wielkanocnego, ma swoją symbolikę. No i oczywiście jajko jest symbolem czego?
No, może życia.
Życia, tak? Odradzającego się życia, oczywiście jest symbolem też Chrystusa. A kiełbaska, czyli wędlina, jest symbolem zdrowia i dobrobytu. Co jeszcze wkładamy? Wkładasz sól, na przykład do koszyczka?
Tak, sól też.
No właśnie.
Sól jest symbolem odśnieżania.
Odświeżenie. Raczej bym powiedziała, że ma moc oczyszczającą. I na przykład Chrystus swoich apostołów nazywał solą ziemi. Co jeszcze, żebyśmy czegoś nie pomylili? Mamy jajka, pisanki, chlebek oczywiście, który jest symbolem Chrystusa, jest to ciało Chrystusa, ale też symbolem dobrobytu.
Chleb można włożyć.
A jakieś ciasto wkładasz do koszyczka?
Ja to nie, ale to wujek Stasiek to pakuje same ciasta.
Same ciasto, to jeżeli lubi, jest takim łasuchem, to może tak robi.
I jeszcze smaruje je chrzanem.
O, właśnie, czyli tak, wkładamy ciasto, na przykład jakąś małą babeczkę wielkanocną i to jest symbol takiego dobrobytu, dostatku, ale też takiej gospodarności danej kobiety, która przygotowuje święconkę. No i chrzan, chrzan symbol zdrowia. Wiesz, że nawet jest też taki zwyczaj, że w niektórych regionach naszego kraju przed wielkanocnym śniadaniem trzeba zjeść Łyżkę chrzanu albo nawet surowy korzeń chrzanu. I to oczywiście kojarzy się z męką Pana Jezusa, ale też ma ochronić domowników przed chorobami.
A faktycznie, zjeść sam chrzan to męka.
No tak myślę, że to bardzo piecze. Nigdy nie próbowałam. No dobrze, <clears throat> a jeszcze chciałam Cię zapytać, czy Ty wiesz, jakie są rodzaje pisanek? Ponieważ dzisiaj na wszystkie jajka, które dekorujemy w Wielkanoc, mówimy pisanki, ale kiedyś...
A co to są kraszanki? Bo też takie słowo kiedyś słyszałem.
No właśnie, czyli tak, musimy teraz podzielić pisanki na pewne grupy.
Czyli jajka dzielimy na A.
Otóż dekorowane jajka dzielimy na A.
Jajka świeże i nieświeże.
<laughs> Nie. Kraszanki, zwane też malowankami bądź byczkami, to są takie jednobarwne jajeczka, bez żadnych wzorów, które możemy na przykład ugotować w łuskach cebuli, w pędach młodego żyta albo w korze dębu i wtedy one zyskają odpowiedni...
A w korze baobabu?
Nie wiem, musisz spróbować. Jeżeli zdobędziesz korę baobabu, to spróbuj. Ja zwykle w łuskach cebuli gotuję takie kraszanki. No dobrze, a pisanki, tak, kiedyś pisankami nazywano tylko takie jajka, które były dekorowane metodą batiku, to znaczy dekorowane woskiem, tak?
Jaką metodą?
Woskiem pisało batiku, metoda batiku, też mi się podoba.
Jak się nazywało? Batik. Ładna nazwa.
Czyli za pomocą specjalnego pisaka woskiem pisano właśnie, tak? Nanoszono taki misterny wzór na jajeczko, potem to jajko moczyło się w barwniku, suszyło i po zabarwieniu, po obsuszeniu, wysuszeniu ścierało się wosk, tak? I to była pisanka.
A jeszcze są takie te, no jak to się nazywało? Wydmususzki.
Wydmuszki. No generalnie teraz wydmuszki się zdobi, tak? No gotowane jaja, w ogóle do święconki powinno się wkładać zgodnie z tradycją nie dekorowane, nie malowane jaja, tylko takie naturalne, tak? Ugotowane. Natomiast zwykle zdobimy wydmuszki. Ale co to są oklejanki, które są bardzo znane na przykład w regionie łowickim? Czym się okleja łowickie oklejanki, czy też wyklejanki?
Czym się okleja łowickie?
Mhm. Tak.
No, o cebuli już była mowa.
<laughs> Dokładnie.
O baobabie była mowa.
A z czym się folklor łowicki najbardziej kojarzy?
Z takimi łoj, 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 da na da, da na da.
A nie z wycinankami, z pięknymi, kolorowymi wycinankami. Słuchaj, podpowiem Ci, że oklejanki wykleja się właśnie tymi łowickimi wycinankami i także z tych oklejanek tworzy się takie bardzo charakterystyczne dla Łowicza dzbanuszki. No dobra, i została jeszcze jedna grupa tych zdobionych jajek, tak zwane drapanki. One są popularnie na Śląsku i chodzi o to, że takie zabarwione jednolicie jajeczko Na tym jajku wydrapuje się jakimś ostrym narzędziem wzór.
A to można potłuc to jajeczko.
O właśnie, a propos tłuczenia jajek, dobrze, że mi przypomniałeś, ponieważ kiedy już odbyło się świąteczne, wielkanocne śniadanie, to często organizowano taką zabawę zwaną wybitkami. Wiesz, co to znaczy? Wybitki.
Może się rzucało jajkami.
No nie aż tak. Po prostu stukało się, dwie osoby brały, prawda, jajka i stukały te jajka jedno o drugie i wygrywała ta osoba, której jajko się nie stłukło i wtedy ona obie te...
Ha, to można było łatwo oszukać, jak jedna osoba miała gotowane, a druga miała surowe.
No nie, chyba chodziło o to, żeby stukać się tymi gotowanymi jajkami, tak, żeby ta zabawa była fair play. No dobrze, czyli wybitki. Dobrze, co jeszcze, jeśli chodzi o obyczaje?
O obyczaje, no.
Tak, a słuchaj, nie mówiliśmy jeszcze o tym, że przed śniadaniem, bo mówiliśmy o tym, że w niektórych regionach przed śniadaniem wielkanocnym je się chrzan, ale co się robi później? I to jest już taki zwyczaj ogólnopolski, bardzo powszechny, powszechnie znany. Dzielimy się,
Opłatek to nie te święta przecież, no to nagrywaliśmy w grudniu o opłatku.
nie te święta? Oczywiście. Przed wielkanocnym śniadaniem tradycyjnie dzielimy się jajkiem i życzymy sobie zdrowia i wszelkiej pomyślności. Tak? Z kim ty obchodzisz w ogóle święta?
No z wujkiem Staśkiem, no.
Aha. <laughs> I kultywujecie ten zwyczaj, że dzielicie się jajkiem?
Tak, tak.
No oczywiście. No dobrze, to teraz może przejdźmy do poniedziałku wielkanocnego. Jak jest zwany poniedziałek wielkanocny?
No to się nazywa Śmigus Dyngus.
Śmigus dyngus albo też Dzień Świętego Lejka.
Albo Lany Poniedziałek.
Czasem w niektórych regionach mówi się, że to jest polewanka, oblewanka, a na Śląsku śmiergust, tak? No i dzisiaj kojarzy się lany poniedziałek z polewaniem wodą. Oczywiście chłopcy polewają dziewczyny, prawda? Po to, żeby okazać zainteresowanie tymi dziewczynami. Te, które nie zostaną polane, czasem się obrażają, czują się pominięte. Natomiast kiedyś śmigus dyngus to były jakby dwa zupełnie inne obyczaje.
Czyli co, był i śmigus, i dyngus?
Odrębne obyczaje. Właśnie był śmigus i było tak zwane dyngowanie, dyngus. I o co chodziło? Śmigus polegał na tym, że niekoniecznie polewano się wodą, tylko właśnie smagano się tymi palemkami, tak, tymi gałązkami wierzbowymi.
Po plecach, po plecach.
I to miało przynieść zdrowie i wszelką pomyślność. Natomiast czym był dyngus? Co to było dyngowanie?
A dyngowanie to chyba było wykupywanie się od polewania.
Właśnie, albo od smagania, prawda, od śmigusu. Czyli jeżeli dziewczyna nie chciała być smagana tymi wierzbowymi witkami, to wtedy mogła podarować chłopcu pisankę albo inne smakołyki świąteczne i to znaczyło, że daje mu dyngus, prawda, i o to chodziło w dyngowaniu. Później te oba zwyczaje zostały połączone I teraz nazywamy ten obyczaj śmigusem dyngusem i już raczej polewamy się wodą. Ty tam chyba nawet przyniosłeś specjalny rekwizyt, widziałam taką śmigusówkę.
No, poczekaj. To miała być niespodzianka na koniec.
Dobrze, to na końcu mam nadzieję, że użyjesz <laughs> tej śmigusówki. Dobrze, o rany. <laughs> Byle nie po okularach. Dziękuję bardzo, dobrze. No, z tradycji stało się zadość. Dobrze, a teraz spytam Cię, kim są dziady śmigustne, które chodzą po wsiach i nie tylko, bo w miastach również, w Małopolsce? Skąd się wzięły te dziady śmigustne?
Dziady śmigusne.
Mhm.
No to one to takie coś, takie taką słomą są powijane, tak?
Właśnie.
Te dziady i takie mają ubrudzone twarze na czarno i one chodzą i leją wodą i chcą za to pieniędzy.
Mhm. Oczywiście, tak. To są po prostu grupy mężczyzn poubieranych w jakieś łachmany, owiniętych słomą, z poczernionymi twarzami i co ważne, oni się nie odzywają.
Tak, tak, bo to była taka legenda, że to są niby na pamiątkę takich jeńców, którzy wrócili z niewoli tatarskiej i którzy mieli obcięte języki.
Właśnie. Tak. Mhm. Dokładnie tak. I ci jeńcy przywędrowali do jednej z małopolskich wsi, no i mieszkańcy ulitowali się nad nimi, przyjęli ich do swojej wsi i na pamiątkę tego wydarzenia ta wieś została nazwana Dobrą, tak?
Tak, ale nie mylimy ją z tą dobrą koło Strykowa, gdzie była bitwa w Powstaniu Styczniowym.
Wieś Dobra. Nie, nie, mi chodzi o Dobrą w województwie małopolskim.
Inna wieś.
No dobrze, a taki zwyczaj podobny do dziadów śmigustnych, ale który jakby odbywa się, jest kultywowany we wsiach niedaleko Wieliczki.
To siuda baba?
Siuda baba, właśnie. Wtedy mężczyzna przebiera się za kobietę z uczernioną twarzą, no i właśnie i już jest śmiesznie i gania <laughs> po rynku czy po wsi młode dziewczęta, smaruje im twarz węglem, sadzą.
I już jest śmiesznie. Czego to ludzie nie wymyślą.
No i skąd to się wzięło? Tutaj też jest taka legenda, która sięga czasów słowiańskich, nawet prasłowiańskich, ponieważ w tej wsi, o której mówię, we wsi pod Wieliczką, tam była kiedyś słowiańska świątynia bogini Ledy. I w tej świątyni, która znajdowała się pod ziemią, ognia, świętego ognia strzegła kapłanka. I ta kapłanka przez cały rok nie mogła wychodzić z tych podziemi, z tej świątyni. Musiała tam tego ognia pilnować. Nie mogła się również przez cały rok myć. I przychodził jeden, jedyny dzień na wiosnę, kiedy mogła wydobyć się na powierzchnię ziemi i wtedy musiała znaleźć swoją następczynię. Musiała po prostu złapać jakąś młodą dziewczynę, która przez kolejny rok będzie strzegła świętego ognia w świątyni. Te dziewczyny mogły się wykupić przed tym że tak powiem, obowiązkiem, ale jeżeli nie było ich na to stać, no to kolejny rok spędzały pod ziemią. Dobrze. Coś jeszcze o jakimś zwyczaju takim charakterystycznym, ciekawym zapomniałam?
A mi jeszcze takie na E takie było.
Właśnie.
Emysza.
Emysza, nie, <laughs> ale podobnie. Kochani, w Krakowie, jeżeli będziecie kiedyś święta wielkanocne w Krakowie, to koniecznie w poniedziałek idźcie na tak zwany Emaus.
Emaus, o, mówię, Emysza.
To jest taki jarmark wielkanocny połączony z odpustem na zwierzyńcu i ten zwyczaj przetrwał do dziś i ma się bardzo dobrze. Słuchaj, a jeśli chodzi o wielkanocny wtorek, ponieważ no, zwyczajowo mówi się, że święta trwają tak do poniedziałku, ale jeżeli chodzi o wtorek, również mamy różne takie obrzędy, zwyczaje, które przetrwały do dziś. I babasik właśnie od powielkanocnego, że tak powiem, wtorku kobiety mogły oblewać mężczyzn.
Był taki ten, babasik. A, że baba sik, aha.
Tak, babasik. I mogły mężczyzn oblewać aż do zielonych świątek, czyli sobie wetowały, tak, to, że mogły sobie powetować to, że były oblewane w poniedziałek przez chłopaków. I jeszcze też powędrujmy do Krakowa, ponieważ tam się odbywała tak zwana rękawka.
A wiesz, co jeszcze jest w Krakowie?
No <laughs> wiem, co jest w Krakowie.
Smok wawelski.
Smok wawelski, ale my teraz idziemy na kopiec Kraka, ponieważ na kopcu Kraka odbywała się rękawka, tak zwana. I o co chodziło? Chodziło o to, że zamożni mieszczanie szli sobie na ten grób Kraka, zanosili różne dobroci, które zostały po świętach wielkanocnych, na przykład jakieś kołacze, prawda, jajka, innego rodzaju rzeczy, kiełbasy. I z tego kopca jakby zrzucali te podarunki gawiedzi, która się pod kopcem gromadziła, tak? Czyli jakiejś biedocie miejskiej czy żakom. No i to jest właśnie tak zwana rękawka krakowska. No dobrze, coś jeszcze o czymś zapomniałam, o jakimś ciekawym zwyczaju.
Nie, no chyba wszystko już.
No tak myślę, kochani, jeżeli będziecie chcieli wiedzieć więcej, co nieco na temat obrzędowości wielkanocnej, to zerknijcie koniecznie na naszego Padleta, tam przygotowaliśmy jeszcze dla Was więcej ciekawostek. Natomiast chciałam Ci powiedzieć, że dzisiaj mamy jeszcze jedną sytuację, okazję, którą warto świętować, ponieważ wczoraj obchodziłeś pierwsze urodziny.
Tak?
Tak? Jesteś zaskoczony. Słuchaj, pani Kamila przygotowała dla ciebie niespodziankę. Spójrz, masz tort.
Kopertę z pieniędzmi.
<laughs> Nie, coś, co lubisz Tak samo.
Co lubisz jeść?
Zobacz, jest dla ciebie tort. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
No życzymy ci i na święta, i na urodziny wszystkiego, o czym marzysz, no i dalszej kariery w mediach, nie tylko w internecie. Musisz dmuchnąć, próbuj.
Tak, dmuchaj.
Pomyśl życzenie i dmuchaj. <laughs> No, pomogę ci. Dobrze, twoje życzenie teraz na pewno się spełni.
Superancko, dziękuję.
A jeszcze mamy, zobacz.
Ciastka mamy jeszcze dla ciebie taką niespodziankę. Historię pewnych niesfornych skarpetek.
Tak. Niesamowite przygody 10 skarpetek.
Czyli nie jesteś jedyny.
Polecam. Będziesz słuchał?
Superancko, dziękuję.
Audiobook dla ciebie. Tak, proszę bardzo. W łapkę dostajesz prezent, a jeszcze ci powiem, że wielkanocny zajączek przyniósł ci również tutaj, schował dla ciebie smakołyk, czekoladkę.
Schował, ale nic się nie ukryło.
Nic się nie ukradł. A, wszystko mi zabierasz. Dobrze. Kochani, życzymy Wam wszystkiego najlepszego na święta. Przede wszystkim zdrowia, trzymajcie się ciepło. No i oglądajcie nas niebawem.
I nie przejadajcie się za bardzo.
Wesołego Alleluja.